Dzień dobry. Mi się wydaje, że będzie dobrze widać. Będziemy oglądać tę, tę rodzinkę, co właśnie aparat stoi, no to myśmy już oglądali. A teraz lecę dalej i jedziemy zobaczyć, czym tam wszystko się powiodło, bo te podłożenie, podłożenie tych jajek to świadczy także właśnie o tym, że myśmy na przykład tutaj udanie wycięli te mateczniki ratunkowe wszystkie, tak? Więc yy, warto sobie to sprawdzić. Tak. Gdzie myśmy to dali? Myśmy to dali chyba tą ramkę, myśmy to dali, nie? No, odkaziłem sobie dłuto po tych wszystkich tamtych. Wszędzie pościnałem te mateczniki, ale one tam nie... No, to są dziwne pszczoły, słuchajcie. One mają coś ze sobą. No i co? O, są jakieś, tak? Robią. Tu są dwa. Takie obok siebie. A tu? A tu żeśmy jednego zgnietli, ale tu zrobiły. Fajnie. No dobra. Coś tam ten. Tu żeśmy coś przygnietli, nie? Cholera. Dobra, trudno. Spróbujemy włożyć to szerzej, słuchajcie. Trochę. Może żeśmy ich nie zniszczyli. Może poprawią sobie, rozepchną na ciepło sobą, swoim ciałem, nie? Dobra. I coś tam... Coś tam te nasze pszczoły jednak robią, prawda? W tym kierunku. No dobrze. O, tak lekuchno. Potem trzeba będzie zawczasu to robić. Dobra. Jest ekstra, ciągną. Czyli cała afera z tym wycinaniem mateczników ratunkowych wykonała się po... Te, czy wykonałem ją prawidłowo. I ciągną, tak? Elegancko. Nie wiem. E, pokażę wam w jakimś dalszym ulu, a tak na razie to po prostu muszę to sprawdzić to samo. W tym, w tym i w tym, tak? Będą gdzieś fajniejsze może mateczniki, to, to wam pokażę.